On the burn, bring on the burn, yeah. Raise and return. Bring on the burn, bring on the burn, yeah. Raise and return. The synergy of man and machine. The symmetry and the
Witam wszystkich bardzo serdecznie, to jest PanBiedny, zapraszam was na kolejny odcinek z Titanfall, może kolejny i kolejny, bo dawno go już na moim kanale nie było, ale nie mogłem sobie odpuścić, odkąd wyłapałem nowego kompa, że tak powiem.
Okay, pilots, the harvester's up and running.
I no chciałem go przetestować i chodzi mi po prostu wybornie.
Disable the IMC and keep the area clear.
Problem był tak sam w ogóle jak z BF-em aktualnie trzecim, czy tam czwartym, że po prostu mi grę ścinało. A sobie z tym problemem poradziłem. Dobra, tak w ogóle jest to nowy tryb, obrona kresów, naprawdę bardzo fajny tryb. Ja bym powiedział, że zajebisty, jeden z lepszych. Ogólnie uwielbiam taki tryb, więc dziwne, że mi się nie podobał.
All right, contacts in range.
To jest tryb typu defense, czyli musimy się bronić przed botami.
I'm seeing lots of infantry. Get ready down there.
Jak, nie wiem, zombie, czy w Call of Duty Modern Warfare 3 trzecim.
Keep an eye on your mini-map. I'll be marking the IMC landing zones for you.
Atakowali nas takie różne komputerki. Dobra. Najlepiej tutaj w ogóle wziąć sobie taką broń. To nie jest moja pierwsza gra, ja już tutaj trochę przegrałem, więc wiem, co jest dobre, a co nie jest. Mam nadzieję, że tutaj ludziska spadną. No dobra, chyba nie spadną. To ja nie będę czekał, bo szkoda czasu. A liczą się punkty. O, tamten ziomek już ma jakieś. A ja gunwo mam i tyle powiem. Naprawdę bardzo fajny tryb, polecam wszystkim. O, te ludziska chyba nie ogarniają, że lepszą bronią jest tak tą, jaką ja mam. Albo może ogarnęli, ja nie mam nikogo. Dobra, i pierwszy za mną. Dobra, jest! Zabiłem kogoś. A jednak mogłem tam zostać. Dobra, dziękujemy panu. Teraz sam sobie biegniemy.
The harvester shield is recharging, guys. Keep it protected.
Okej, będziemy tego bronić. A i plecki nam będą robić. Niedobrze, niedobrze. Ja tu też będę bronił.
There's a lot of infantry on the ground near the harvester. Clear the area so the shield can recharge. Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready.
No nie, no i mnie zabili. No to beka. <laughs> Tego się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy. No dobra, przynajmniej macie tutaj podgląd, jak wygląda moja śmierć.
You got it. Stand by for Titanfall.
Ginę i odradzam się w tym statku, to jest bardzo fajne. O, ten ziomek z kampanii. To też w sumie chciałem wam pokazać, bo to jest naprawdę ciekawe, jak to wygląda. Dobra, dobra, ale my już tutaj fajnie, pięknie, elegancko. No go, go, go!
Friendly pilot back in action.
Dobra, i żegnam panów.
Team, protect the harvester while the shield recharges.
Okej, pierwsza runda chyba za nami. Dobra, pierwsza fala tak naprawdę.
The harvester was totally untouched that time. Great job.
Kurde, nie spodziewałem się, że mnie zabiją, szczerze powiedziawszy, ale no cóż.
Pilot, you've got a turret available. Put it someplace where it can do some damage.
Shit happens. Dobra. Wiem, gdzie tą wieżyczkę ustawić, przynajmniej tak mi się wydaje. Żeby naprawdę trzepała fajne punkty.
Heads up, team. More contacts on the way.
Ziomek jak prowadzi naprawdę elegancko.
They're sending in mortar titans. They're gonna stay away and lob rockets at the harvester, so find them before they can do too much damage.
Ale mogą trochę ją schować, ale dobra. Mój tytan jest, tak, i mój tytan ma iść ze mną. Dobra, teraz będą widma. A, bo znowu kozacze i zginę. I taki będzie finał mojej przygody. Okej, dobra. Teraz sami będą chłopaki. Dobra, mój tytanie, zresztą mnie będę się pieprzył. Wbijam od razu do ogra i do przodu.
Welcome back, pilot. I've kept the seat
Welcome, welcome.
Harvester shields are dropping.
warm for you.
A, ten ziomuś, on strzela z moździerza, trzeba go od razu załatwić. Dobra. Okej, jeden załatwiony.
Titan down.
Tam jest jeszcze jeden, dobra, ja się po niego przejdę.
Got a whole lot of suicide specters. Closing ground fast. Take them down.
Okej, żegnam pana generała w sumie.
Harvester shield is recharging, guys. Keep it protected.
Dobra, elegancko. Tutaj te kamikaze, na to trzeba uważać, bo oni po prostu wybuchają po zetknięciu się z tytanem, bądź ze mną. Bądź z zbieraczem. Bo tak się nazywa sprzęt, który mamy obronić. Okej. Okej, okej. Tutaj nie będę ryzykował, nie będę do tego podchodził. Jeszcze za plecami masz, kolego. Dobra.
You really smashed it that time. You didn't even let them touch the harvester. Keep it up.
Okej.
Your turret is available, pilot. Set it up and it'll fire on any inbound threat.
I znowu trzeba wieżyczkę gdzieś jakoś ustawić. Raus, mój ziomuś, raus. Tylko dobra, weźmy sobie amunicję.
Team, new wave heading your way.
Okej. Moja wieżyczka tylko dwóch zabiła, no to słabo.
Got some nuke titans inbound. They'll detonate near the harvester, so focus your fire and keep them at a distance.
Dobra, teraz tak, atomowy tytan i coś tam jeszcze, tak? Atomowy tytan i piechur. Łe, to easy w chuj powinno być. A, to jest tylko teoria. No, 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 come on, come on. Dobra, oni tutaj będą mi ginąć sobie elegancko. Tak w ogóle tutaj jest nas czterech, tak? To ja może się przejdę tam.
Your shield core is ready.
A ta wieżyczka może myślę, że ziomek ustawił. Aha. O Jezu, na tego tytana trzeba uważać. On idzie ciągle przed siebie. I wybucha. Gdy doczłapie się już do naszego zbieracza, tak?
Critical damage. I recommend taking cover.
Jakie kawa? Ten dron ma skąd, trzeba to zniszczyć.
Team got a nuke Titan approaching. Don't let it detonate near the harvester.
Dobra, dobra, dawaj, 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 dobra, udało mi się elegancko.
The harvester shield's taking some hits.
Ledwo, bo ledwo, ale okej.
Go take care of it.
Zdeptajmy ich tam. <laughs> Dawno tego nie robiłem, naprawdę, gra mi się mega podoba. Nie zniszczę chyba. Aj, szkoda.
Harvester shield is recharging. Don't let the IMC damage it.
Okej, to może się przejdę. A, nie blokujmy się, kościół.
Your shield core is ready.
Dobra, załatwimy tutaj tych gości. Oni są w budynku. Albo i nie. Dobra, idą. W końcu. No dawaj, jeszcze jeden został i tam trzech gdzieś.
3 contacts left down there. Clear them out, pilot.
No i patrzcie, on tak będzie tak No dobra, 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 dobra. Cwaniach, chciałby uciec. Dobra, i ten mi go zdjął. Okej, jeszcze z tym.
Nice defense, team.
<laughs>
The Harvester barely took any damage.
128, naprawdę gościu elegancko ciśnie.
Got a turret ready to go. Place it somewhere and it'll do the rest.
Tylko ja zginąłem, ojejku, wstyd i obciach. No nie, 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 kurde, bo tu trzeba tą wieżyczkę ustawić. No, wbijaj, ziomuś.
More IMC incoming. Get ready to go again.
Dobra, mieszczę z tym. Już mam pomysł, gdzie ustawię właśnie.
You got incoming mortar titans along with suicide specters.
Tutaj. I tyle.
To take them out, you might need to split up down there.
Dwie na górze w sumie stykną.
Your shield core is ready.
Bo ile ta wieżyczka? A nie, mi już jedna zginęła. No dobra. Okej, to idę tam. No właśnie. Jest facet, jest tytan, który robi za moździerz.
A friendly Titan is attacking your
Dobra, ta tarcza ci ziomuś się pomoże. Okej, żegnam.
Enemy Titan down.
Dobra. Dobrze by było, jeżeli ja tutaj byłbym z jednym facetem, a tam byłaby dwójka. Tak, jesteś ze mną? Nie, dobra. Nie, w sumie jest ze mną. Tylko że aktualnie tutaj się coś dzieje i warto się cofnąć. Dobra, wszędzie będę strzelał, co mi zależy. Okej, ale tam już koledzy się pojawili.
Your shield core is ready.
Dobra. Ale tam jest moździerz, kurde no, ale to jest nie moja bajka. Tutaj jestem zajęty tymi wszystkimi innymi. O, fajnie, jak tak będą zaskakiwać. Dobra, kolejny poziom zdobyłem. A, chyba nawet nie powiedziałem, jeżeli gramy w tym trybie bardzo łatwo wbić kolejny poziom, kolejny level. Dobra, tam jest ten moździerz i oni go załatwią, więc ja mam co się pchać. Może lepszy nie będę, ale jak sami widzicie.
Harvester shields are dropping.
No, odpuściłem sobie tamtą stronę, gdzie jest po prostu najwięcej wrogów.
The harvester was totally untouched that time. Great job.
Okej, odejdź gościu.
Pilot, you've got a turret available. Put it someplace where it can do some damage.
Różnie bywa, to na przykład aktualnie mamy 6 rund, a na innej mapie może być 5. To nie jest z góry ustalone, że tak jest i koniec. Aktualnie jeżeli będzie jakaś promocja na tą grę, to polecam wam kupić, naprawdę jest genialna.
Pilots, we've got another wave inbound. Nuke Titans and Mortar Titans inbound, team. You might want to split up to deal with them.
Dobra, dobra, dobra. A gdzie mój tytan? No, come on, bo się gdzieś zgubił. Dobra, okej.
Your turret's been destroyed.
Jest tutaj. Kurde, takie wielkie bydle ja go szukałem.
Hang in there, we'll get you another one soon.
<laughs> To też jest beka, nie?
Shield core is ready.
Okej, tu jest dwóch ziomków, to ja pójdę tam.
Harvester shield's absorbing damage. Clear out whatever's damaging it.
Dobra, już pierwszy tytan jest.
Critical damage sustained.
Wow. Pierwszy, nie pierwszy. A zaraz mu się tarcza skończy, dobra, elegancko.
That's a great place for your turret.
To jest kolejny.
It's doing a ton of damage.
Okej, chodź tu, ziomuś.
Nuke Titan approaching the harvester. Take it out before it detonates.
No zdejmuję go, zdejmuję go jak tylko mogę. Dobra, okej, elegancko.
Shields are down, team.
I chodu, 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 chodu.
Protect the harvester.
Aj, nie zdążyłem, no i znowu zginąłem. A Jezus, a Jezus. No to nic. Dobra, postrzelajmy sobie przynajmniej. Okej, elegancko.
Friendly pilot back in action.
Aktualnie użyłem karty maskowanie, takie full. To maskowanie może być dobre ze względu na to, że często gęsto mam potyczkę z tytanem, tak? I on mnie po prostu nie widzi, przynajmniej tak jest w zwykłym multi, nie w tym trybie. Ale oczywiście zauważy mi, kiedy zacznę do niego strzelać.
Nice turret placement. It's shredding the IMC over there.
Dobra, zniszczę przynajmniej tego, okej, elegancko.
Harvester health is at 75%.
Tu snajper do mnie jakiś strzela. Właśnie, tu są także snajperzy, to jest w ogóle poezja.
Nuke Titan approaching the harvester. Take it out before it detonates.
Aj, tam jest jakiś nuk. Aj, on już wybuchnie, kurde, no. Ludzie, ludzie, jak wy pilnujecie swojej linii?
We got two left on radar. Let's sweep out the area.
Dobra, ja sobie pobiegnę po tamtego.
Team, protect the harvester while the shield
Okej, elegancko. Dobra, została nam ostatnia fala.
Okay, team, it looks clear from up here.
O, jedna naprawdę z trudniejszych.
It's on the way. Stand by for Titanfall.
Nie mogę powiedzieć najtrudniejsze, bo czasem to dziwnie bywa, że czwarta fala jest trudniejsza od piątej, bądź piąta jest trudniejsza od szóstej. To mnie dziwi, ale... Dobra, tutaj ustawmy tą wieżyczkę. Osiu mój tytanie.
This looks like their last push.
Ogrze, dokładnie ogr.
Defend the harvester at all costs.
AI offline. Pilot mode engaged.
I'm seeing signatures indicating suicide specters and nuke titans.
Dobra, to ja sobie pobiegnę tutaj elegancko.
They'll be rushing in fast. Be ready.
W ogóle ile moje działka w ogóle jeszcze żyją? No, jedno już niestety nie żyje. A, to przynajmniej mam dwa działka. Dobra, to co, ja idę tutaj. Zajmę się moździerzem najpierw.
Watch out, team. We're seeing a whole lot of suicide specters rushing the harvester.
O, to mnie najbardziej irytuje. On tak sobie elegancko tutaj, o, kampi i strzela w nasz zbieracz, którego musimy bądź co bądź osłaniać.
The harvester shield's taking some hits. Go take care of it. Team, got a nuke Titan approaching.
Dobra, dziękuję.
Don't let it detonate near the harvester.
Teraz się nukiem zajmę.
We've got a pilot down.
O nie, pilot nam zginął. Kurde, tu takie kółka kręcę. Błąd, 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 błąd.
Your turret, the harvester shields are down.
Okej, dobra.
Clear out the area, pilot.
Shield core is ready.
Okej, tam jest kolejny nuke. Strzelać w niego, ludzie. Nie ma to czy tamto, dobra, elegancko. Moździerz kolejny, dobra, to ja się może zajmę tym nukiem.
Friendly pilot, back in action. Harvester health is at 50%.
Warning, you have sustained heavy damage.
Wow, coś do mnie strzeliło. Okej, dziękuję panu, kolejny nuke jest dla mnie. Ja tak tutaj będę stał.
Enemy Titan down.
I tyle.
Got a bunch of suicide specters approaching the harvester. Team, take them out before they get there.
Właśnie, tutaj to kamikadze do mnie biegnie.
The harvester is getting barraged by mortar titans. Look near the edges of your minimap and hunt them down.
Ajajaj, dawaj, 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 dawaj. Dobra, kolejny leży i kwiczy. Tam jest moździerz, a tam jest nasz, więc nie ma lipy. Dobra, może zniszczmy ten stateczek. To będzie wcale takie głupie. Dobra. Jak wygląda sytuacja?
Harvester health is at 25%.
Tam jest moździerz.
Pilot, it can't take much more damage.
To jest nas w ogóle trzech. Błąd, błąd, tamten może sobie nie pora... Nie, dobra.
Your shield core is ready.
Okej. Nuke. Nie ma wyjścia. Przede wszystkim nuka trzeba zniszczyć, ale to zdodżował fajnie. <laughs>
The harvester shield is recharging, guys. Keep it protected.
Dalej, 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 dalej.
Got a ton of mortar titans out there. They're setting up on the perimeter.
Dobra, okej, elegancko.
You'll have to go get them.
I zajmujemy się moździerzem. Kurde, niestety tą rundę na bank przegramy.
Nuke Titan approaching the harvester. Take it out before it detonates.
Ja to czuję, ja to widzę po ilości HP. Ale to nic, dobra, będą jeszcze szanse. Tam w ogóle są trzy moździerze, nikt do tego nie idzie.
The harvester's about to go down. Take out whatever's damaging it.
Czemu? Dobra, trudno, przegraliśmy.
Pilots, we lost the Harvester. The IMC got the better of us this time.
A tam jeszcze tamtego będę starał się zniszczyć, już tak dla hecy. Dobra, ale mamy jeszcze jedną szansę, <laughs> więc nie ma lipy.
Okay, team, I'm firing up the Harvester again. Titan's waiting.
One more time.
If you need help, call it in.
No i tamten... No jejku, jak on daje dupy.
You got it. Stand by for Titanfall.
Dobra, mogę jeszcze ustawić jedną wieżyczkę. U, moja wieżyczka zniszczyła jeden tytan. A nie, za dużo wieżyczek, poczekajcie. Tam jest tam. Dobra.
This is the last wave, pilots.
Już wiem, jaką wieżyczkę wyeliminuję.
Buckle down and defend the Harvester. Be careful, we only have two chances left.
To w ogóle nie ma sensu, tą wieżyczkę, żeby tutaj była. Okej, dawaj, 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 dawaj. I postawimy ją tutaj. O. Teraz gdzie jest mój tytan?
Watch out down there.
Tutaj jesteś, byku.
Lots of suicide specters rushing the harvester.
Dobra, wbijamy i zabijamy, no nie ma wyjścia.
Very well. Restoring manual control.
Your turret's in a nice location there.
No weź go załat, gościu.
It's really tearing up the IMC.
Dobra, okej, elegancko. Tam jest mój jeden.
Harvester shield's absorbing damage. Clear out whatever's Damaging it.
Okej, dobra, to ja tutaj pomogę. Auto tutaj nie, tu nie ma komu pomagać. To w ogóle nie ma sensu. Tutaj temu trzeba facetowi pomóc.
Friendly Titan is attacking your target.
Pomoździerz, pomoździerz, dobra, to ja się może moździerzami zajmę.
Friendly pilot back in action.
Pieprzyć niuka.
Team, the harvester shields just went down. It's taking permanent damage. There's mortar titans shelling the harvester like crazy. You have to take them out before they can destroy it.
Dobra, dobra, ale nie podchodź do niego, gościu, naprawdę, nie opłaca ci się.
Enemy Titan down.
To czerwone trzeba cały jest większy damage. Dobra, okej, elegancko.
Pilot down. Heads up, team. You're going to be short-handed for a moment.
To jest dalej moździerz. A, już po nim, dobra, elegancko, naprawdę fajnie teraz chłopaki ogarniają.
Harvester shield is recharging. Don't let the IMC damage it.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Ja tu będę stał i będę bronił zbieracza w taki bądź inny sposób. Wow, to wszystko wybucha. No i co? I tu też nikogo nie ma? Nie, dobra. To jest kwestia czasu, aż tutaj się pojawią. Przybiegną. No właśnie o tym mówię. Dobra, idziemy. Wow, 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 nie, nie, kamikadze. Kurde, jak ja tego nie lubię. Damage mam naprawdę fajny. Nie ma takiego prawa.
A pilot is attacking your target.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dymny.
Harvester shields are dropping.
I uciekamy, uciekamy i walimy tutaj wszędzie.
Caution, you are outnumbered 3 to 1.
Whoa, lots of nuke titans down there. Don't let them get to the harvester.
Nie wow, tylko ja wiem, jaka sytuacja. Dobra, dziękuję.
Team, got a nuke titan approaching.
Tutaj jest jakiś jeszcze nuke.
Don't let it detonate near the harvester.
Ajajaj, ja się niestety nie wyrabiam. Jakbym sobie chciał i życzył. Dobra, wywalmy mu raz i uciekamy, uciekamy.
Shields are down, team.
Dobra, kolejny nuke.
Protect the harvester.
Wow! <laughs> O dużo za dużo. No to nic, dobra, tam jest... Aj, kurde, kurde, tam, ziomuś. Raus, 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 kurde, no. Trzech wrogów. My to już praktycznie wygraliśmy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Friendly pilot, back in action.
Wydaje mi się, że już wygraliśmy, więc nie ma lipy.
Team, protect the harvester while the shield recharges.
No.
The IMC took out your turret.
Dobra.
Get you another one as soon as possible.
Albo jeszcze nie, no kurde, ludzie, co wy robicie? O Jesus, ja pierdykam, dobra, tu jeden. Dobra, ten ziomek ze mną tu idzie. Okej, elegancko. Trzeba w nich strzelać.
Harvester health is at 75%.
No, jak zginę, to się nie zdziwię. No niech się... Dobra, już po nim, teraz jeszcze w niego. Okej, elegancko. Elegancko, wygraliśmy. <laughs> Zwycięstwo. I chyba na 3 gwiazdki mieliśmy.
You made it. Great job, everyone. Time to come home, team. Mission accomplished.
3 gwiazdki? Nie, tylko dwie. No dobra. Zawsze mogło być gorzej. Okej, ludziska, więc cóż, to było na tyle. Mam nadzieję, że mój komentarz i ten gameplay wam się podobał. Zapraszam standardowo do komentarzy, subskrypcji i oceny. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos!